Cześć, to znowu ja. Wiem, że nagrywam zawsze Lego Ninjago, ale dzisiaj się zajmiemy trzema faktami na temat niesamowitego świata Gumballa. Zaczynajmy. Fakt pierwszy. Na pewno zawsze sobie myślicie, dlaczego Anais, która ma 4 lata, jest taka mądra, najmądrzejsza z całej rodziny. Już tłumaczę. Ponieważ Richard wydaje się, w bajce jest głupi, ale tak naprawdę on jest mądry. I mała Anais ma to po nim. Albo mama Gumballa wydaje się, że jest mądra. Tak naprawdę ona jest głupia, a Richard jest mądry. I dlatego właśnie Gumball ma to po mamie i jest właśnie taki dziwny. Fakt drugi. Pewnie znacie Darwina, to przyjaciel Gumballa. Tak naprawdę on był kiedyś rybką Gumballa, ale przez wyhodowanie mu nóg został członkiem rodziny. Naprawdę ma szczęście. I ostatni fakt, trzeci. Darwin na początku robienia bajki Niesamowity Świat Gumballa miał być zły. Niestety zmieniono go na słodką, zwykłą, uśmiechniętą rybkę. Niestety to już koniec. Może zrobię jeszcze więcej faktów. No to trzymajcie się, cześć.